Shadowlandsy w zasadzie już się skończyły i chwała wielki Blizzardzie ci za to. A co z tym idzie, powoli zbliżamy się do zapowiedzi nowego dodatku. A skoro mamy mieć zapowiedź nowego dodatku, to pojawiło się mnóstwo rzekomych leaków. I w tym jeden naprawdę poważny. Ale zanim przejdziemy do sedna, to najpierw krótkie ogłoszenie. Już w ten wtorek o godzinie 17 na streamie u Nexosa będzie można zobaczyć mnie i Spirala u Spirala w domu. Tak, wiem, to stream Nexosa, ale u Spirala w domu, nieważne. Grunt rzecz, że będziemy razem oglądać zapowiedź nowego dodatku. Więc jeżeli chcecie zobaczyć nasze reakcje na żywo, to zapraszam was w ten wtorek, godzina 17. No ale wróćmy do sedna. Najpotężniejszym leakiem ze wszystkich, które do tej pory widziałem, jest ten, jakoby następny dodatek miał nazywać się World of Warcraft Dragonflight. Swoją drogą ta nazwa moim zdaniem nie brzmi najlepiej. I gdy pierwszy raz zobaczyłem ten leak, to uznałem, że
Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może.
ale wraz z kolejnymi dniami coraz to więcej i więcej informacji wychodziło na światło dzienne, jakoby rzeczywiście Dragonflight miało być tym oficjalnym kolejnym dodatkiem. Hinty ku temu zresztą można było znaleźć chociażby na stronie Blizzarda i już tutaj mądrzejsi ode mnie pokazywali, jak to można zrobić, szukając w kodzie strony. Gdzieś tam do internetu wyciekły niby jakieś materiały prasowe z jakiejś drukarni, gdzie widać było nowy wygląd Alexstrazy, co też by się pokrywało z nowym wizerunkiem Blizzarda. Bo wiecie, stara Alexstraza wyglądała tak i to by raczej nie przeszło w nowym wydaniu WoWa. Nic więc dziwnego, że chcąc zachować jej stary wygląd, a równocześnie troszeczkę unowocześnić, zdecydowaliby się na coś takiego. No i w zasadzie dopiero jak zobaczyłem ten plakat, to uznałem, że okej, być może te leaki nie są do końca fałszywe. No i tym sposobem dochodzimy do posta. Posta, który twierdził, że właśnie to będzie kolejny dodatek. No i w poście tym autor rozpisuje się, jakie to super mechaniki w nowym dodatku się nie znajdą. No i gdy zaczniemy sobie je czytać, to nagle no trudno jest w to wierzyć. Okej, na papierze brzmi to naprawdę dobrze. Nowy dodatek ma nam do zaoferowania chociażby player housing, czyli coś, o czym mówiłem już od bardzo, bardzo dawna. I tutaj nie chodzi o to, czy ktoś lubi player housing, czy ktoś go potrzebuje, tylko o to, że konkurencja już dawno go miała, a Blizzard, nie wiedzieć czemu, wstrzymywał się. Wraz z player housingiem do gry miałyby dojść dwie nowe profesje, które kręciłyby się właśnie wokół tego nowego player housingu, więc znów wow! Kolejna rzecz to rework starych krain, takich jak chociażby Lordaeron czy Ghostlands, a co z tym idzie także i Eversong Woods, no i znajdujące się w nim Silvermoon, także niewielki revamp by dostało i podobno ma być lokacją podobną do Suramaru. No brzmi to naprawdę fajnie, bo pamiętajcie, że World of Warcraft jest naprawdę rozległym uniwersum. Większość z nas kojarzy to uniwersum jeszcze z czasów Warcrafta 3, no i pamiętamy, jak jako Arthas mordowaliśmy młode elfy w Silvermoon.
No i o ile samo Silvermoon możemy w WoWie sobie odwiedzić, to nie gra ono tam zbyt znaczącej roli. Ktoś powie, bo to jest ze starego dodatku. No dobra, ale to nie znaczy, że nie możemy chociaż raz na jakiś czas tego miasta odwiedzić, nie możemy tam umieścić żadnej historii. No i też dziwne, ale przy okazji Shadowlands jakaś historia w Ghostlands miała miejsce i była ona przeznaczona tylko dla krwawych elfów, tak jakby teasowała, że coś tam może być. Czy rzeczywiście ten leak mówił prawdę? Czy rzeczywiście dostaniemy rework Lordaeronu, Ghostlands i kilku innych krain? No gdyby tak było, to byłbym mega zadowolony, bo rzeczywiście dostalibyśmy historię, która, uwaga, byłaby Warcraftowa. A przecież o to właśnie chodzi w Warcrafcie, by to wszystko było proste, warcraftowe, no i związane z tym, co już wcześniej było stworzone, a nie tworzyć na nowo koło. Bo po co? Kolejną nowością, którą ten leak zapowiada, to nowe klasy. Tak, klasy, nie jedna klasa, a kilka nowych klas, ale każda miałaby jednego speca. I mamy tam chociażby Dragon Knighta, mamy Minstrela, mamy Tinkera, mamy Nekromantę chyba jako skórkę do Warlocka, bo tak, także i skórki specjalne mają pojawić się przy okazji tego dodatku. I to wszystko brzmi no już troszeczkę niewiarygodnie, bo naprawdę gdyby Dragonflight miało w sobie chociaż połowę z rzeczy, które znajdują się w tym leaku, to byłby to moim zdaniem dodatek, na który naprawdę byłbym w stanie wrócić. I nawet gdyby rajdy były tam złe, to dobrze zrealizowany player housing mógłby mnie zatrzymać najdłużej. To, co może kuleć, to fabuła, która no znów według leaków wcale nie ma być taka zła. Nie dość, że dostaniemy nowe lokacje w postaci tych Dragon Isles, czyli ludzie, którzy chcą ciągle nowego kontentu, będą zadowoleni, to jeszcze te revampy starych krain oraz powrót do questów z Class Order Halli. Wprawdzie nie wszystkie Class Order Halle mają się pojawić, bo zaledwie Silverhand chyba, chociażby tam Uncrowned, Kirin Tor i Black Harvest, ale wciąż są to no, znane już z poprzedniej fabuły, z fabuły Legionu dokładniej, organizacje, których fabuła aż prosiła się o to, by dalej ją rozwijać. A wraz właśnie z tymi różnymi frakcjami pojawiłyby się także i dungeony oraz lokacje związane bezpośrednio z ich historią. I tak chociażby w podziemnym mieście na wyspie Kezan, o którym zresztą słyszeliśmy po raz pierwszy przy okazji już dodatku Kataklizm, mielibyśmy pomagać The Uncrowned, czyli tej organizacji rogali w walkach gangów czy coś w tym stylu. No brzmi dobrze. A skoro już przy podziemnych lokacjach jesteśmy, to też wielokrotnie powtarzałem, że jednym z niewykorzystanych motywów w World of Warcraft są właśnie podziemia Azeroth, gdzie nie zapuszczaliśmy się zbyt często. Gdzieś tam przy okazji WoTka była koncepcja jako Azjol Nerub, żeby Azjol Nerub pojawiło się w roli pełnoprawnej lokacji, ale nie zdążyli tego zrobić, no i zamienili to koniec końców w dungeony. No i przy okazji nowego dodatku podobno ma pojawić się taka podziemna lokacja, po prawdzie nie będzie to Azjol Nerub, a Uldus, czyli kolejna placówka tytanów, gdzie poznamy dalszą historię Elune. Tak, Elune, I no cóż, jeżeli Blizzard poszedł po rozum do głowy, to może jeszcze by próbował jakoś tę Elune naprawić po tym, co zrobili z nią w Shadowlandsach, a oni naprawdę, ale to naprawdę ją wtedy zmasakrowali pod względem lorowym. Obok tego mamy jeszcze dostać kolejną lokację w postaci niewielkiej wyspy Balor, która była wspominana przy okazji Warcrafta 1 i także w Warcrafcie 2 także była wspominana chyba. Wyspa ta znajdowała się gdzieś na lewo od Stormwind i tam z kolei wątek ma tyczyć się już bardziej kosmologii, czyli takich pierwotnych demonów, istot, od których demony w ogóle się wywodzą. No, słysząc to wszystko, nie sposób jest nie powiedzieć, tak, to jest to, czego chcemy. Blizzard w końcu robi nam Legion 2.0, będzie mnóstwo kontentu, dostaniemy to, o czym zawsze marzyliśmy. Ale z drugiej strony jakoś nie jestem w stanie uwierzyć, że rzeczywiście to dostaniemy. O wiele bardziej prawdopodobnym jest, że Blizzard po prostu da nam 5 kolejnych lokacji, nawet to mogą być Dragon Isles. Jestem w stanie uwierzyć, że Dragonflight rzeczywiście będzie kolejnym dodatkiem, ale jeżeli już dostaniemy coś nowego, to będzie to nowe AP, które zamiast nazywać się Azeroth Power, Artifact Power czy Anima Power, będzie się nazywało Aspect Power. No bo to aż się prosi o wykorzystanie, prawda? Pracujemy dla aspektów i zdobywamy ich moc. A skoro już mamy zaimplementowaną mechanikę Covenantów, to można także zrobić, żeby gracze wybierali, któremu smokowi chcą pomóc. Może czarnym, może niebieskim, a może zielonym. I nie zdziwiłbym się, gdyby mnóstwo mechanik z Shadowlandsów, między innymi mechanika wbijania renomy, po prostu przeszła do Dragonflights i raczej nie ma tutaj liczyć na zbytnie rewolucje. A przynajmniej ja wolę nie liczyć na zbytnie rewolucje, bo tylko bym się rozczarował. Chociaż ten leak brzmi naprawdę pięknie, to brzmi aż za pięknie jak na Blizzarda. Ktoś może powiedzieć, że może właśnie dlatego BFA i Shadowlandsy były takie dziwne, takie jakby okrojone, bo już wtedy pracowali nad genialnym kolejnym dodatkiem. Ale powtarzamy to sobie przy okazji premiery każdego dodatku. Więc dlaczego tym razem miało być inaczej? Osobiście obstawiam, że rzeczywiście dodatek będzie kręcił się wokół smoków, być może rzeczywiście dostaniemy te Dragon Isles, a być może Blizzard nas wszystkich troluje, może to jest jakaś ich strategia marketingowa, bo niektóre z tych leaków musiały wyjść bezpośrednio od Blizzarda, no nie ma innej opcji. Ale jeżeli tak, no to w sumie stosują tę samą taktykę, co przy okazji premiery Shadowlands, gdzie niedługo przed premierą dodatku, raczej zapowiedzi dodatku, już zatizowali, że Shadowlandsy będą następną ekspansją. Jeżeli więc stosują tę samą taktykę, jak wiemy, Blizzard nie lubi zmieniać swoich myśli, no to możemy spodziewać się bardzo wielu smoków w następnym dodatku, ale czy będzie to dodatek rewolucyjny, czy dostaniemy coś ponad to? Chciałbym, by tak było, ale w to nie wierzę. Ale może wy macie inne opinie. Jeżeli tak, to uwaga, nie tylko napiszcie mi to w komentarzach, ale także przyjdźcie we wtorek o godzinie 17 na kanał Nexosa na Twitchu. Tam będziecie mogli mnie zobaczyć na żywo, siedzącego na kanapie obok Spiralusa i Nexosa. Jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to napiszcie mi to na żywo, a ja na pewno wam odpowiem. A ten moment trzymajcie ciepło. No i cześć!